Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, mam nadzieję, że u Ciebie jest wszystko fajnie. I teraz przychodzę do Ciebie z radą od Wszechświata na ten moment w Twoim życiu. Jest jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Wybierz sobie jeden numerek, a ja tutaj mam kartę dla Ciebie. I w tym momencie potasuję przy Tobie karty i zobaczymy, co Wszechświat chce Ci dzisiaj w tym momencie powiedzieć, bo to jest bardzo ważne. Skup się na sobie, na numerku. Zaczynamy. Jeśli wybrałeś jedynkę, to karta z radą jest ósemka buław. Jeśli masz coś do załatwienia, to jest ten moment. Jeśli chcesz do kogoś się odezwać, to najlepszy moment jest teraz, żeby do tej osoby napisać. Jeżeli szukasz pracy, to jest ten moment, żeby złożyć C V. Także nie czekaj, nie zwlekaj. To ta chwila, kiedy powinieneś ruszyć, kiedy powinieneś zadziałać, kiedy powinieneś napisać, kiedy powinieneś się odezwać. Także działaj, nie czekaj dłużej. Jeżeli wybrałeś dwójkę, szóstka mieczy. Nie denerwuj się. Wszystko będzie w porządku. Teraz w tym momencie czas jest obrać nową drogę, nową ścieżkę. To, co działało do tej pory, nie zadziała w przyszłości. Także teraz trzeba pomyśleć o innym rozwiązaniu i skupić się na dobrym. Nie rozpamiętywać, nie martwić się, tylko znaleźć rozwiązanie. Nawet jeżeli nie widzisz jeszcze celu, to przynajmniej rusz z miejsca. Trzecie. Hmm, dwie macie. Jeżeli masz jakąś decyzję do podjęcia, nie zwlekaj też. To jest czas, żeby zastanowić się, jakie rewolucje, jakie zmiany chcesz zrobić w swoim życiu. Jeżeli masz do czynienia z jakąś kobietą, uważaj, bo ona może te zmiany dokonać w Twoim życiu. Także tutaj pokazuje się ktoś, kto potrzebuje coś uporządkować, coś zrobić. Jest gotowy tak naprawdę ten ktoś. I teraz, jeżeli Ty jesteś kobietą, prawdopodobnie to jesteś Ty. Z czegoś jesteś niezadowolona i wiesz, że czas zmienić, nie wahaj się. Może masz lęki, które się ciągną gdzieś z przeszłości, także wspomnienia nieudanych różnych spraw ciążą. Ale to jest czas na zmiany. Czas na zmiany. Coś dopracować i działać. Jeżeli jesteś mężczyzną, i czujesz, że jakaś kobieta ma do ciebie żal, myślę, że masz świetną intuicję i teraz, jeżeli dla ciebie ona jest ważna, to jest może być nawet ktoś z rodziny, własna mama czy ktoś, może o coś ma pretensje do ciebie. Czas byłoby dobry czas, żeby się do niej odezwać i porozmawiać. Tu stoicie przed jakąś wielką zmianą. Ta zmiana wpłynie na twoje życie. Także ta kobieta jest dość istotna w jakimś działaniu u ciebie. Jeśli jesteś mężczyzną, może to być twoja ex, może z nią masz na przykład dzieci, się rozwiedliście, może są to jakieś sprawy do przedyskutowania teraz. Także tu jest czas, czas na przemyślenia, jak teraz postąpicie, bo teraz trzeba będzie pozamykać stare sprawy, a zająć się nowymi. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo szczęścia, zdrowia. Pa, pa!